szesnastego lipca, Dzień Matki Bożej z Góry Karmel. Camino de Santiago wiedzie przez Ponteferrada do Villa Franca. Prawdziwe nabożeństwo szkaplerza to poświęcenie się Panu Jezusowi na wzór Maryi przez wyrzeczenie się złego ducha, odnowę przyrzeczeń chrzcielnych i przyjęcie od Jezusa Maryi za matkę, tak jak zrobił to Jan pod krzyżem. Przechodzimy przez Ponteferrada, dzisiaj urokliwe akademickie miasteczko z zamkiem jak z bajki. Ale ten zamek mówi o bogatej historii tego miasta. Jeśli to było miasto bankierów, tutaj zaczynały się, możemy powiedzieć, wszystkie pożyczki, wszystkie konta. Tutaj właśnie templariusze na zamku byli takimi dobrymi gospodarzami, jak dobrze zarządzać pieniądzem. Ale wiemy, tych templariuszy zniszczono, mistrza tego zakonu nawet spalono. Przechodzimy przez to miasteczko. Dzisiaj ono snuje się tak troszeczkę leniwie. Idziemy w kierunku już Santiago. Zostało tylko dwieście kilometrów. Stąd rozpoczynają trasę wielu pielgrzymów, którzy chcą zdobyć Kompostelkę. W Hiszpanii jest taki zwyczaj, że jeśli chcesz mieć dobre C V do pracy, to właśnie wykaż się, że przeszedłeś Camino, że stać ciebie na wysiłek i to jest bardzo mile widziane przez różnych pracodawców. Nie tylko to uwiarygodnia każdego, kto przeszedł, to znaczy, że podjął jakiś trud, że nie, nie skupia się tylko na sobie, że potrafi e, pomagać innym. Tutaj przybywa wielu pielgrzymów. Widzimy już ich bardzo dużo, każdy z plecaczkiem, tak jak w drodze do Częstochowy. Droga wiedzie przez winnicę za miastem aż do Villa Franca. Niestety wszystkie alberga są zajęte, o, już okupowane przez <laughs> pielgrzymów. Nie ma wolnych miejsc. Na szczęście udaje się znaleźć e, salę sportową i tam możemy na materacach e, przenocować. Jest zimna woda, jesteśmy przeszczęśliwi. Jutro czeka nas długa droga na trzydzieści kilometrów, ale także pod górę. Chcemy się przygotować, dlatego wielu idzie wcześniej spać, żeby mieć siłę, energię. Ostatni etap trasy mieliśmy taki mocny wysiłek, dziesięć kilometrów.
Już po nich nic się naprawdę nie chciało, ani się dzielić słowem, ani rozpowiadać. Widzimy, że nowi pielgrzymi, którzy przybywają, nie znają pozdrowienia hola, bon dias, idą swoim rytmem. My, tak jak w Polsce to jest zwyczaju, mówimy cześć, hola, bon dias, bon camino, dobrej drogi. Myśl z Psalmu dwudziestego trzeciego. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Też, żeby nikomu z tych, którzy idą przed nami, żeby nie zabrakło ani noclegu, ani chleba, ani wina, ani dobrych przyjaciół w drodze. Tego wszystkiego życzymy i ufamy, że Pan się o to wszystko dla nas zatroszczy. Maryjo, Matko Pielgrzymów, prowadź nas, stawiaj nam <laughs> gościńce, abyśmy byli wszędzie przyjęci, żebyśmy mogli dotrzeć do celu. Zejście z Camino może oznaczać niezłe tarapaty, zwłaszcza gdy idziemy samotni, ale gdy już idzie wielu ludzi, to nieraz rozpraszają. Gubimy swój cel, gubimy to, co słuszne jest w Camino, to, co jest najważniejsze. Gubimy swoją nieraz misję. To też jest pewne zagubienie. Del Bierzo. Mijamy górskie miasteczko. Przeurocze. Nie ma już miejsca na nocleg. Dostajemy materace w dawnym kolegium jezuickim. Za to jest, są za darmo noclegi. Nie chcę nawet przyjąć donativo, czyli drobnej ofiary. Ofiarujemy modlitwę, razem mówimy z, z innymi tą modlitwę. I rekompensujemy sobie to, że możemy zamówić bogatsze menu pellegrino, zupę galicyjską o smaku podobną do kapuśniaka, wino tak smaczne, bo to miejscowy wyrób, ale także chleb smaczny, pieczony tutaj. Tego zawsze kładą na stole pod dostatkiem, więc nikomu nie zbraknie. Co do Boga, jestem jednego pewien. On sprawia wszystko dobro i jest miłością. Co do mnie, to tylko wiem, że wędruję jako grzeszny pielgrzym, że grzeszę. Maryja jest najpiękniejszą duszą ludzką. Ona nie wstydzi się wędrować przy nas, grzesznikach, ochrania nas płaszczem swej opieki, ale także chroniąc nas tym płaszczem, często stajemy się niewidoczni dla tego złego, który ciągle chce nam dokuczać, podkładać nogi na drodze, stwarzać różne problemy, żebyśmy nie dali się wciągnąć w jego pułapki. Dziś święto Matki Bożej z Góry Karmel. To jest radosny dzień dla pielgrzyma, a zwłaszcza w drodze do Santiago. Potrzebujemy wzywać Matki Bożej. Ufamy, że przy niej to jest najpewniejsza, najbezpieczniejsza droga. Zawsze dotrzemy do tego schroniska Bożego, jakim jest Karmel.
Przyjmując w tym dniu szkaplerza świętego ten prezent od Matki Bożej, jakim jest, są te dwa kawałki materiału właśnie, na której jest wizerunek serca Pana Jezusa i Matki Bożej podającej szkaplerz, to jest wielki dar, wielka łaska. Tak się stało, że gdy byłem na rekolekcjach w Karmelu, w Dysie, koło Lublina, o sióstr karmelitanek, to właśnie one mnie zapisały do szkaplerza, do świętej księgi szkaplerza świętego i ojciec karmelita Bosy założył mi ten pierwszy szkaplerz, bo szkaplerz musi zawsze zakładać pierwszy kapłan. Później już możemy zmienić na medalik i założyć sami, ale pierwszy poświęcony to właśnie przez kapłana. Historię Karmelu możemy poznać z ksiąg królewskich, które mówią o proroku Eliaszu, który właśnie na tej górze Karmel bronił czystości wiary w jedynego Boga, żywego, prawdziwego. Słowo hebrajskie Karmel znaczy ogród. Karmel to ogród duchowy, w, w którym Maryja pielęgnuje, możemy powiedzieć, <laughs> wszystkie swoje kwiaty. Maryja ma w ogrodzie różne, różnobarwne, takie byśmy powiedzieli, roślinki, drzewa owocowe. Wszyscy jesteśmy ozdobą Karmelu Maryi. Każdy, kto należy do Karmelu Maryi, jest jej własnością. Maryja dogląda każdej roślinki, pielęgnuje, obkłada, zwłaszcza te, które są nadłamane, nadwątlone. Całkowicie oddając się Maryi w opiekę, przyjmując szkaplerz święty, idąc na jej służbę, możemy powiedzieć, zgadzamy się, by ona, najsłodsza matka, nas pielęgnowała, a gdy nosimy znak jej szkaplerza, szatę, która nas przyozdabia, ale też chroni, tak jak peleryna chroni przed pielgrzyma w czasie ulewy, Maryja zsyła na nas wyproszone, wyproszone strumienie łask, doczesnych, ale także tych niezbędnych do wieczności. Maryja chce, aby Duch Święty prowadził nas przez jej ogród do ogrodów niebieskich. Chce, abyśmy już teraz zaczerpnęli, będąc przy niej, trzymając się jej Bożego życia. Wiemy, zły duch chce nam to Boże życie odebrać, dlatego nie chcę, żebyśmy odpoczęli w takim Bożym Karmelu, w schronisku. Zawsze chce nas sprowadzić na manowce, do jakiejś przepaści, dlatego okłamuje, zwodzi, myli drogę. Możemy być pewni, kto się powierzył Maryi, tego złe moce nie złamią, nie zwiodą. Jako kapelan harcerzy prowadziłem pielgrzymkę harcerzy polskich, którzy składają jeszcze na Maryi chwałę. Po raz ostatni ten cios ci zadałem, taką przysięgę, tą przedwojenną, którą składali Małkowscy do sanktuarium Welsford w Anglii.
To sanktuarium właśnie jest tym miejscem, które Matka Boża wybrała w noc z piętnastego na szesnastego lipca, by przekazać Szymonowi Stok, który wtedy pełnił obowiązki generała ojców karmelitów. Karmelici tam przybyli z Ziemi Świętej, bo tam zagrażali i muzułmani, i hrabia właśnie tych ziem zabrał ich do Elsford i tam wybudował im klasztor. I otrzymał Szymon od Matki Bożej właśnie płaszcz. Matka Boża przez Szymona wszystkim pragnie dać ten szkaplerz i zapewnić to, co powiedziała do Szymona. Trzy takie obietnice Matki Bożej, kiedy dawała mu szkaplerz. Kto będzie nosił ten szkaplerz i w nim umrze, nie dozna ognia piekielnego. Po drugie, zostanie wybawiony z czyśćca w pierwszą sobotę po swej śmierci. Po trzecie, zawsze otrzyma pomoc dla ciała i dla duszy, kiedy wezwie pomocy Matki Bożej. I też wiemy, dostajemy łaski przez to, że należymy do szkaplerza świętego. Łaski takie, jakie przysługuje zakon karmelitański, czyli w życiu i po śmierci modlitwę za nas. Co powinniśmy zrobić, aby otrzymać te łaski związane ze szkaplerzem? No najpierw ten szkaplerz przyjąć, czyli zakupić w sklepiku, poświęcić go, przygotować się do tego duchowo, przyjąć ten znak Maryi, znak zbawienia, bo to jest szata zbawienia, więc bardzo ważna szata. Poprosić kapłana, by założył, by pobłogosławił, wpisać się, jeśli to możliwe, do rodziny szkaplerza, nosić go na szyi lub w medaliku i odmawiać nakazaną modlitwę. Wystarczy krótką, nieraz pod Twoją obronę czy Anioł Pański. Jakie zobowiązania wynikają z przynależności do szkaplerza? Po pierwsze, troska o zbawienie swoje, o innych, zachowanie czystości stanu, naśladowanie cnót Najświętszej Marii Panny, codzienna modlitwa, życie duchem maryjnego apostolatu i też ewangelizacja, by jak najwięcej osób przyjęło znak zbawienia. Szkaplerz święty. Chociaż dostajemy to w Chrzcie Świętym, ale to jest przedłużenie świadome, nasze dobrowolne wybranie Maryi, ofiarowanie się i zamieszkanie z nią, przyjęcie jej pod swój dach. Szkaplerz bowiem jest szatą Maryi, podarowaną nam po to, abyśmy byli dla świata znakiem pokuty i nawrócenia oraz wynagradzania za zniewagi przeciwko Matce Pana Jezusa. Przez noszenie szkaplerza poświęcamy się niepokalanemu sercu Maryi, pracujemy w służbie pańskiej, czcimy Matkę Bożą, czyli jesteśmy w przymierzu trwałej przyjaźni przez Maryję z Jezusem. Dzieci w Fatimie trzynastego października tysiąc dziewięćset siedemnastego roku patrzyli właśnie wszyscy ludzie na zbliżające się i oddalające słońce, takie pulsujące, a dzieci wtedy widziały właśnie od Matki Bożej, dostały takie widzenie trzech tajemnic Różańca Świętego. W pierwszej części był to obraz tajemnic radosnych, kiedy Najświętsza Rodzina właśnie się ukazała dzieciom z Fatimy w części bolesnej, to Matka Boża właśnie bolesna, przeszyta mieczem boleści i Chrystus frasobliwy. I w części chwalebnej, jak Matka Boża z Góry Karmel wraz z Dzieciątkiem Jezus podarowują ludziom na ratunek właśnie szkaplerze. Te ob- obrazy trzy z Fatimy oznaczają i wzywają każdego z nas do modlitwy za nasze rodziny, do obrony dzisiaj świętości, godności rodziny. O co mamy prosić, zwłaszcza świętego Józefa, opiekuna, ale też wszystko, wszystkie rodziny powierzać, bo zły duch dzisiaj najbardziej atakuje rodzinę i atakuje też kapłanów. Następnie właśnie dlatego pokuta, wynagradzanie za grzechy, także za grzechy Kościoła i kapłanów. To jest właśnie ta druga część tajemnicy, ta bolesna. To, co godzi w Najświętsze Serca Pana Jezusa i Maryi. I w końcu szkaplerze podarowane przez Dzieciątko Jezus i Matkę Bożą Szkaplerzną. One nas uchronią od piekła, będziemy wybawieni z czyśćca. Tak zapewniła nas Matka Boża z Góry Karmel. I tak przekazał nam to Szymon Stok Welsford. Welsford zawsze z harcerzami odmawiamy różaniec. Piękne jest to, że to sanktuarium, które spalili Anglikanie, później wykupili francuscy karmelici, dzisiaj tam są i służą, tam można nabyć właśnie szkaplerz, przyjąć. I tam wielu Polaków modli się za Polaków właśnie w Polsce i prosi Matkę Bożą, żeby poprowadziła szczęśliwie, żeby mogli wrócić do Polski. To sanktuarium odnowili Polacy, którzy szczęśliwie przeżyli Syberię, prosząc Matkę Bożą, że jak wyprowadzi ich z tej nieludzkiej ziemi, aby mogli coś dla niej zrobić. I właśnie dzisiaj tam piękne witraże, wszystko odnowione przez pana Lewandowskiego, przez innych, którzy tam właśnie przybyli i tam Matce Bożej swoje życie na emigracji ofiarowali. Matko Boża, chroń nas w każdym miejscu, abyśmy zawsze byli pod Twym płaszczem, jak pod schronieni, jak, pod, jak w Karmelu, jak w Twoim ogrodzie. Święty Jan Paweł drugi, który od swej młodości nosił wiernie szkaplerz, jeszcze przyjęty w Karmelu w Wadowicach, aż do swej śmierci na Watykanu, wzywał wszystkich słowami: noście zawsze szkaplerz święty, ja zawsze go noszę i wiele z tego nabożeństwa doznałem pożytku. Papież pozostał wierny szkaplerzowi i on był jego siłą i mocą w całym ziemskim życiu, go chronił.
Niech szkaplerz święty, noszenie go z radością i codziennie będzie naszym ideałem. Sercem modlitwy szkaplerza świętego przecież jest oddanie się Chrystusowi na wzór Matki Bożej. Kto jeszcze nie przyjął tego świętego znaku zjednoczenia z Bogiem, poświęcenia się Matce Najświętszej, znaku pobożności, naszej wiary i miłości, niech jak zrobi to jak najrychlej. Ja zawsze noszę przy sobie szkaplerze. Jeśli ktoś jest gotowy do przyjęcia, to zawsze mogę założyć i przyjąć do szkaplerza świętego. Abyśmy wszyscy zaznali pod płaszczem Matki Bożej Szkaplerznej łaski miłości i pokoju.